Słuchajcie, moi drodzy, jak zapamiętać wszystkie 16 czasów angielskich błyskawicznie. I znowu, to będzie wideo, gdzie nie będę Wam rozpisywać tych czasów, gdzie nie będę Wam pokazywać słówek konkretnych, jakie tutaj, gdzie dać will, a gdzie dać did. Dlaczego? Słuchajcie, to dlaczego większość ludzi nie może się nauczyć angielskiego, czy ma z tym problemy, nie wynika z braku materiałów, czy z tego, że ktoś im nie wytłumaczył, jak postawić te słówka i gdzie one mają być. Tego jest pełno w internecie, to da się, wiadomo, wytłumaczyć w zagmatwany i trudny sposób i da się to wytłumaczyć na sensownych metaforach w prosty sposób i my tak tłumaczymy, to jest jedna rzecz, ale gdyby problemem było jakby to, że nie macie tej wiedzy na temat tego, gdzie co dać, to już dawno byście ten angielski umieli, bo tego jest pełno w internecie. Dlatego przeważnie, kiedy ludzie mają problem z nauczeniem się takich rzeczy, ten problem jest na dużo bardziej fundamentalnym poziomie. Jest w ogóle z podejściem do tego, jaka jest poprawna metoda uczenia się i przyswajania tych czasów i co my tak naprawdę robimy, ucząc się czasów. Z tego to podstawowo wynika. Dlatego w tym wideo bardziej skupię się na tym, jak tak jakby ideologicznie, tak fundamentalnie podejść w ogóle do myślenia o tym systemie czasów w języku angielskim, gdzie ich jest 16 zamiast 3, tak jak w języku polskim, tak żeby cała reszta stała się potem łatwa i wtedy możecie sobie wejść na jakikolwiek kurs, czy jakiekolwiek materiały, czy nawet zapytać czata GPT, gdzie postawić jakie słówka, już będziecie wiedzieli, co z tą wiedzą zrobić, tak żeby umieć ją potem wykorzystać w praktyce. Dobra, no i słuchajcie, fundamentalna jakby rzecz, którą trzeba zrozumieć, jest taka, że każdy z Was nauczył się już jednego języka. Jako małe dziecko nauczyliście się języka polskiego. I ja jako psycholog generalnie wychodzę z takiego założenia, że wszystko powinniśmy zawsze odnosić dokładnie do tego. Czyli jeżeli zastanawiacie się, jak się nauczyć jakiegoś konkretnego elementu językowego, to nie wiem, jeżeli jesteście w takim wieku, że macie dzieci, czy nie wiem, jakieś rodzeństwo, czy coś, zobaczcie, jak dzieci, które się uczą swojego pierwszego języka, jak one uczą się tej danej rzeczy. Jeżeli wy teraz jesteście w stanie skopiować ten system, którego one używają, no to się tego łatwo i szybko nauczycie. A jeżeli będziecie to próbowali robić w jakiś inny sposób, jakiś wymyślony, nienaturalny dla ludzkiego mózgu, no to się zatniecie i będziecie mieli problemy. Także jakby zasada numer 1, zawsze wszystko odnosimy do tego, jak dziecko uczy się swojego pierwszego języka, bo to jest naturalna metoda, którą każdy z nas raz już z powodzeniem wykorzystał. Dobra, teraz jeżeli chodzi o czasy, no to fundamentalny błąd, który w ogóle robimy, to jest też jeszcze jakby zanim jeszcze nie doszliśmy nawet nie do głównej, głównej rzeczy związanej z czasami, już jakby zrozumieliśmy jedną rzecz, czyli że musimy się skupić na fundamentach, a nie jakby na samych słówkach. Drugą rzecz, że musimy to odnieść do dziecka. Teraz w takim razie jest trzecia rzecz, którą musimy fundamentalnie zrozumieć. I to jest to, że tak jak w szkole idziemy, to uczymy się czasu Present Simple, chwilę się go uczymy, potem uczymy się czasu Present Continuous, uczymy się go, uczymy się, jest sprawdzian, później mamy czas Past Simple, uczymy się czasu Past Simple, jest sprawdzian, uczymy się czasu Past Continuous. To jest totalnie zła metoda.
Już Wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że pierwsza rzecz jest taka, że powinniśmy się uczyć na zasadzie kontrastu. Czyli jeżeli chcemy powiedzieć zdanie w przeszłości, to to nie jest tak, że my wiemy, że musimy użyć past simple, wiemy, że chcemy powiedzieć coś w przeszłości. To, co jest dla nas kluczowe, to są kontrasty między tymi czasami, więc tak naprawdę w ogóle podstawa, że jeżeli skupiacie się na przykład na przeszłości, to powinniście się uczyć czasów parami i skupiać się na różnicach, ale to jeszcze czasami się w szkole robi. W sensie to gdzieś tam jest w szkole za mało, jest zbyt duże na tą taką po kolei, ale to jest jeszcze jedna rzecz, ale w ogóle coś dużo bardziej kontrowersyjnego i tutaj już dojdziemy do tego ostatniego punktu, czyli w ogóle metody, jak według mnie należy się uczyć czasów, to jest to, że my powinniśmy się uczyć wszystkich 16 czasów jednocześnie naraz. No bo czy małe dziecko, jak się uczy swojego pierwszego języka, znowu, czy ono się uczy po kolei czasów? No nie. Ono najpierw zaczyna coś dukać i później zaczyna po prostu kopiować to, co dorośli robią. Po prostu zaczyna kojarzyć znaczenia słów, czy odmian, czy jakichś form z konkretnymi sytuacjami i używać ich w tych sytuacjach i później metodą prób i błędów, patrząc, czy mnie zrozumieli poprawnie, czy mnie nie zrozumieli, poprawiać. I tak my powinniśmy robić, czyli bierzemy troszeczkę, uczymy się, próbujemy tego używać i próbujemy kopiować. I teraz o co chodzi z tym skojarzeniem słówek? W języku angielskim mamy te tak zwane operatory. Will, did, am, is, are i tak dalej. Te wszystkie operatory, że to się nazywa auxiliary verbs, operator to jest coś delikatnie innego, ja używam słowa operator, dlatego że tak jest łatwiej uczniom zrozumieć, a na tym etapie nie potrzebujecie zaawansowanej wiedzy lingwistycznej, także będę na to mówić operatory. To, co powinniście zrobić w pierwszej kolejności, to te wszystkie auxiliary verbs, czasowniki funkcyjne, operatory z każdego czasu wypisać sobie i kojarzyć je przynajmniej z dwoma rzeczami, czyli czy to jest dokonane, czy niedokonane, czy to jest zakończone, czy w trakcie. No myślę, że różnice między present continuous i present simple albo past continuous i past simple każdy mniej więcej gdzieś kojarzy, nawet jeżeli nie macie tego wymasterowanego, między czymś, co jest w trakcie, co się rozwija, rozwijającą się sytuacją, a sytuacją, która jest zakończona, dokonana. Zresztą mamy tryb dokonany, niedokonany w języku polskim, to też warto sobie zawsze odnieść, tak? Także to jest jakby jedna rzecz. Kojarzymy sobie każdy z tych czasowników funkcyjnych z tymi dwiema rzeczami, czyli czy to jest dokonane, czy niedokonane i czy to jest przyszłość, teraźniejszość, czy przeszłość. I w tym momencie my już mamy taką podstawową jakby matrycę, gdzie mniej więcej kojarzymy wszystkie czasy. I my nie musimy ich używać w tym momencie perfekcyjnie, bo my będziemy widzieli ten feedback z otoczenia, czy to, co mówimy, ma sens, czy to, co mówimy, nie ma do końca sensu. Jeżeli mamy dobrego nauczyciela, to on nas poprawi. Ale idea jest taka, żebyśmy zaczęli używać wszystkich 16 czasów od razu. Oczywiście będziecie chcieli spędzić odrobinę dłużej na czasach perfect, z tego względu, że czasy perfect mogą być troszeczkę nieoczywiste. Tutaj też jest Milion bardzo prostych sposobów, jak fajnie, sensownie sobie te czasy perfect ułożyć tak naprawdę w pół godziny czy 40 minut, zrozumieć je raz na zawsze. Jeżeli chcecie, no to zapraszam do nas na kurs. W każdym razie tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o te czasy. No i teraz, jeżeli już kojarzycie mniej więcej te czasowniki funkcyjne z konkretnymi czasami, no to jest jeszcze odmiana tego czasownika głównego, czyli orzeczenia. I to, co teraz, znowu zaczynamy jakby od tyłu. Zwróćcie uwagę, że to jest dokładnie od tyłu w stosunku do metody szkolnej. Metoda szkolna jest taka, że jeden czas, po kolei uczymy się konstrukcji, uczymy się gramatyki, dopiero potem próbujemy go używać, a dopiero jak umiemy go używać, próbujemy go włożyć do pełnego języka i jak on współgra z innymi czasami. To jest dokładnie odwrotnie. Najpierw uczymy się, jakie są słowa i co one znaczą, później uczymy się różnic, bo tak jakby nasz mózg musi się nauczyć w ogóle rozróżniać te czasy i pewne rzeczy, których na przykład nie ma w języku polskim, tak jak te czasy perfect. Teraz finalnie, to czego się uczymy, to znowu nie uczymy się, jak coś robić, tylko jak czegoś nie robić, jakie są różnice, kontrasty między tymi czasami. Sprawdzacie sobie, których czasowników funkcyjnych nigdy nie używamy, z którymi odmianami. Na przykład nigdy nie będzie was walked, tak? Może być was walking albo walked, może być was walked, może być ewentualnie taka konstrukcja w stronie biernej, ale to jest coś innego. W ogóle jakby w to nie wchodzimy, to jest ed i was w czasie przeszłym. Także tak to mniej więcej wygląda. Uczycie się tych kontrastów, których rzeczy absolutnie nigdy nie używamy, bo to jeżeli zrobicie wszystkie kroki poprzednie, to dojdziecie do takiego momentu, że będziecie używali bardzo dobrze wszystkich rzeczy, ale będziecie mieszali czasami dwa, trzy czasy w jednym zdaniu i to jest dobry krok. Bo to, co wam kiepscy nauczyciele powiedzą, którzy nie przerobili setek uczniów i nie widzą w praktyce, jak to wygląda, to jest, że zaczniecie mieszać, zaczniecie mieszać czasy, jeżeli będziecie tak robić. Tak, zaczniecie mieszać czasy, a później nauczycie się je rozgraniczać i to jest normalny proces, który trwa ileś czasu i to jest naturalny proces nauki i małe dzieci, kiedy się uczą swojego pierwszego języka, znowu wróćcie, zobaczcie, robią dokładnie to samo, na początku mieszają dwa, trzy czasy w jedno, a później uczą się je rozgraniczać i to jest naturalny proces, tak działa ludzki mózg. Jeżeli próbujecie się nauczyć od razu bez mieszania, to próbujecie przeskoczyć dwa poziomy za jednym razem i nigdy finalnie do tego nie dochodzicie, zatrzymujecie się tym, bo nie idziecie po prostu po kolei, a kolejność naturalna dla ludzkiego mózgu jest taka, że na początek mieszacie, później się uczycie rozgraniczać, wszystkie badania jakby to jasno potwierdzają. I teraz, kiedy już jesteście w takim momencie, że już te wszystkie rzeczy, które Wam nakreśliłem wcześniej, rozumiecie w miarę swobodnie, one robią się dla Was klarowne, tak jakby rozdzielczość Waszego mózgu rośnie w pewnym sensie, że uczycie się rozróżniać rzeczy, które wcześniej dla Was były takie same, uczycie się je rozgraniczać, to teraz jest moment, kiedy fajnie jest sobie wrócić i patrząc wstecz, przerobić sobie teorię, kiedy już macie dużo praktyki za sobą, bo to Wam doda pewności siebie, finalnie sprawi, że przestaniecie mieszać te rzeczy. No i jakby dopiero patrząc wstecz, ta teoria ma sens. My nie możemy zaczynać od teorii, najpierw zaczynamy od tej praktyki, uczymy się tego wszystkiego, przechodzimy te wszystkie etapy, które Wam nakreśliłem, dopiero na końcu możemy sobie przerobić teorię i ona nam doda fajnie pewności siebie. Tak to wyglądało w moim przypadku, że ja się uczyłem totalnie praktycznie angielskiego, po prostu go używałem. Miałem zespół muzyczny w tam gimnazjum, podstawówce i liceum, gdzie pisałem teksty piosenek, uczyłem się pisząc teksty piosenek, miałem znajomych z zagranicy, rozmawiałem z nimi dużo, później wyjechałem na studia za granicę, w ogóle się nie przejmowałem gramatyką, sam mi się ten język po prostu udoskonalał z czasem, dopiero kiedy zacząłem uczyć, wtedy nauczyłem się teorii gramatycznej i ona mi dała takiej pewności siebie, że pewne rzeczy, które ja używałem poprawnie, zacząłem rozumieć, skąd one się biorą, ale ja się nie nauczyłem ich używać poprawnie z książki, ja nauczyłem się ich używać poprawnie, używając tego języka i rozmawiając z ludźmi i patrząc, gdzie robię byki, gdzie nie. Dopiero teoria, patrząc wstecz, pomogła mi, a, to stąd się bierze, ale ja nie nauczyłem się tego z książki, ja już to umiałem w momencie, kiedy jakby zacząłem się uczyć tej teorii. Także taki jest ogólnie morał z tego, mam nadzieję, że Wam to pomoże.